Jestem teraz co prawda w rozjazdach, ale jako że przed tygodniem zapowiadałem tę walkę Dricusa Du Plessis z Seanem Stricklandem na UFC 297, to warto wziąć sobie ją pod lupę. Zwłaszcza że właśnie przed chwilą raz jeszcze ją obejrzałem już na spokojnie, nie pisząc relacji, a zatem podzielę się z Wami moimi wnioskami i przemyśleniami. Omówimy sobie to, co w grze obu zawodników zagrało i to, czego brakowało szczególnie w przypadku Seana Stricklanda, który ten pojedynek przegrał niejednogłośną decyzją sędziowską. Co do werdyktu samego, no to nie oszukujmy się, to była piekielnie wyrównana walka, która jak najbardziej mogła pójść na konto jednego lub drugiego zawodnika. Tak naprawdę cztery rundy są w miarę proste do punktowania, a mianowicie pierwsza, trzecia, czwarta oraz piąta. Pierwsza i ostatnia bezwzględnie trafiają dla Seana Stricklanda, natomiast trzecia i czwarta zdecydowanie dla Afrykanera. Tą kluczową jest runda druga. W tejże rundzie drugiej częściej, odrobinę częściej trafiał Amerykanin, natomiast wydaje się, że odrobinę mocniej, choć rzadziej trafiał Afrykaner. I tutaj już kwestia podejścia do tego, kto sobie wyżej ceni. Wydaje mi się, że broni się zarówno punktacja 48-47 dla Amerykanina, jak i 48-47 dla Afrykanera. Osobiście oglądając tę walkę na żywo i jednocześnie pisząc relację, co oczywiście mogło zaburzyć mój ogląd, punktowałem dla Dricusa Du Plessis w stosunku 3 do 2, 3 do 2 oczywiście, czyli rundy trzecia, druga, trzecia i czwarta. Natomiast jestem w stanie zrozumieć, że ta runda druga mogła pójść też na konto Seana Stricklanda. Owszem, to były głównie jaby, ale nawet sam tutaj Dricus Du Plessis opowiadał o tym, że te jaby naprawdę były bardzo mocne w wykonaniu Seana Stricklanda. Natomiast owszem, Afrykaner trafiał w tej drugiej rundzie sierpami, kopnięciami na głowę, ale no, po żadnym nie mieliśmy też chyba wrażenia, że Sean Strickland jest wstrząśnięty. Natomiast owszem, bardzo ważne dla percepcji sędziowskiej było zachowanie jednego i drugiego zawodnika po inkasowaniu uderzeń. Otóż Sean Strickland walczył na wstecznym. Wiem, że oczywiście tutaj kryteria sędziowskie nie biorą pod uwagę generalnie w tych pierwszych punktach tego, czy ktoś walczy ze wstecznego, czy też nie, ale jednak, jeżeli gość inkasuje sierpa i po nim odchodzi do boku, cofa się, oddaje pole, a inny inkasuje lewy prosty, po którym nie cofa się nawet o milimetr, tylko dalej przed siebie, no to wizualnie wygląda to korzystniej dla tego, który trafia tym sierpem i zmusza rywala do tego, aby oddał pole. Natomiast, jak mówię, druga runda mogła pójść na konto jednego lub drugiego.
Co też czynił tam w oktagonie Steel Knox, czym zapewnił sobie końcowe zwycięstwo? Otóż, słuchajcie, swoim zwyczajem Dricus Du Plessis miotał się po tym oktagonie <laughs> jak szatan. Naprawdę, pomyślałem sobie, że można by zrobić takie wycinki z jego akcji nieudanych w tej walce i to wyglądałoby naprawdę paradnie. To byłby poziom wczesnego PLMMA, prelimsów PLMMA. Naprawdę. Chwilami jak rzucał te cepy, wbijając wzrok w oktagon, to wyglądało to karygodnie. Gdy ruszał z tymi cepami, raz chyba zdarzyło się nawet, że wpadł w siatkę, bo w ogóle spuścił z pola widzenia Seana Stricklanda i rozpuścił te cepy i pędził przed siebie. No, wygląda to komicznie i jego styl walki jest przeokrutnie brzydki. Nie oszukujmy się. Okropny do oglądania, jasny gwint. No, Elias Theodorou się kłania, albo Aljamain Sterling, wczesny Aljamain Sterling. Więc ogląda się to bardzo nieprzyjemnie, ale jest to bardzo efektywne. Co decyduje o tym, że Dricus Du Plessis kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa? Otóż po pierwsze, jego nieustanna presja i agresja poza pierwszą rundą, bo w pierwszej rundzie rzeczywiście starał się walczyć technicznie, taktycznie i tę rundę przegrał. Natomiast od drugiej podkręcił tempo, był agresywniejszy, wyprowadzał więcej uderzeń, oczywiście częściej też szył nimi powietrze, ale gdy dochodziły one, no to wydaje się tak wizualnie robiły większe wrażenie, dlatego że Strickland walczył ze wstecznego. To zaś tyczy się właśnie jeszcze Afrykanera. To zwrócę uwagę, że poza tą agresją i fizycznością, bo ta fizyczność też jego w przypadku jest bardzo ważna, i zapasami, no zwracam uwagę, że Sean Strickland w starciu z Israelem Adesanią w ogóle nie musiał obawiać się klinczu, obaleń, parteru, nic z tych rzeczy. Mógł sobie pozwolić na wszystko w stójce. Natomiast tutaj musiał w swoje poczynania wkalkulować ryzyko wylądowania na plecach, czego oczywiście nie chciał. A zatem był znacznie bardziej skłonny do oddawania pola i to było widać. Ponadto Afrykaner regularnie mieszał ustawienie klasyczne z odwrotnym. Czynił to chwilami w zbyt bliskim dystansie, inkasował za to ciosy proste, ale nieustannie mieszał to ustawienie. No, Sean Strickland nie był w stanie złapać swojego rytmu, czyli kroczyć miarowo przed siebie, kąsać rywala lewym prostym, okolicznościowo dokładać prawy krzyżowy. Nic z tych rzeczy. Miał przed sobą diobła, w cudzysłowie, który miotał się od lewej do prawej, atakował i to kolejny element w oktagonowej grze nowego mistrza. Otóż Du Plessis atakował przebogatym arsenałem uderzeń. Mieliśmy tam ciosy, oczywiście głównie sierpowe, lewy, prawy, potężne cepy, ale mieliśmy też mnóstwo kopnięć. Niskie kopnięcia z obu nóg, kopnięcia frontalne, kopnięcia okrężne na korpus i kopnięcia okrężne na głowę, kopnięcia brazylijskie, jakieś obrotówki. Po przestrzelonych ciosach szukał obrotowych backfistów, obrotowych łokci. Obrotówki w formie kopnięć również były, więc ten arsenał, do jakiego odwoływał się tutaj Afrykaner, był bardzo, bardzo bogaty i tym samym oczywiście obciążał mocno ten oktagonowy procesor Seana Stricklanda. Co dalej? No oczywiście były obalenia. Już w pierwszej rundzie poszukał tego obalenia i sfinalizował je Afrykaner, tym samym oczywiście zmuszając Seana Stricklanda do do delikatnego zmniejszenia swojej aktywności, presji, gotowości do wyprowadzania uderzeń, do wyprowadzania tych mocnych uderzeń i tak dalej. Więc to wszystko miało oczywiście kapitalne znaczenie. Jak wyglądała gra Seana Stricklanda? No, zaskoczenia tutaj nie było. Był lewy prosty i prawy prosty. Problem w tym, że te dwa ciosy, jak to ciosy proste, atakują punktowo. Natomiast takiego miotającego się po oktagonie szatana punktowo trafić nie sposób. I przydałyby tutaj się bardzo Seanowi Stricklandowi ciosy okrężne, czyli sierpowe i przede wszystkim okrężne kopnięcia. No zwróćcie uwagę, że gdy Dricus Du Plessis skracał szaleńczo dystans z cepami, to jednak nie robił tego w linii. To znaczy jego głowa nie była prosto, tylko odchodził do lewej, zmieniał ustawienie, ruszał z prawym, tu się pochylał do lewej, do prawej. Gdy atakujesz punktowo, no to rzecz jasna, trudniej jest takiego ruchliwego gagatka trafić, szczególnie, że musisz naprawdę brać pod uwagę moc w jego pięściach. Nie możesz sobie pozwolić na to, że dobra, zainkasuję jego sierp i oddam mu prostym. No nie, musisz uważać na ten sierp. A zatem, gdy uderzałbyś, nie wiem, prawym sierpowym, lewym sierpowym, kopnięciem, no to teoretycznie możesz go naprawdę ustrzelić, nawet jeżeli się buja na lewo i prawo. Natomiast jeżeli atakujesz punktowo, w jeden punkt, to naprawdę musisz dokładnie, idealnie trafić. I tego Seanowi Stricklandowi zabrakło tutaj. Tych ataków właśnie po okręgu, które utemperowałyby to bujanie się na lewo i prawo, ten chaotyczny styl Dricusa Du Plessis. Co dalej? Otóż w pierwszej rundzie Sean Strickland nieźle korzystał z tych frontali swoich firmowych. Jak mówiłem, to jest zawodnik, no, którego najważniejszymi broniami jest właśnie lewy prosty, okolicznościowy prawy, jak mówiłem, i te frontale na korpus, którymi napsuł tyle krwi Izraelowi Adesanie. No w tej walce, w pierwszej rundzie rzeczywiście odwoływał się do tych frontalnych kopnięć smagających na korpus Dricusa Du Plessis, dlatego że Afrykaner raczej nie był taki agresywny w tej pierwszej rundzie. Natomiast od drugiej rundy te frontalne kopnięcia na korpus w wykonaniu Amerykanina w zasadzie przestały istnieć. Nie wiem, czy miał jakąś kontuzję, czy nie miał. Wydaje się, że nie miał, bo nic o tym nie mówi i wydaje się, że porusza się doskonale. A zatem skłania mnie to do konkluzji, że to ten agresywny styl walki, podkręcona agresja od drugiej rundy Dricusa Du Plessis doprowadziły do tego, że musiał zaniechać odwoływania się właśnie do tych kopnięć Sean Strickland. A te kopnięcia to naprawdę jeden z fundamentów jego bitewnej gry. Trzeba oddać Dricusowi Du Plessisowi, że fantastycznie właśnie ten tego elementu pozbawił Seana Stricklanda. Ponadto wydaje mi się, że Sean Strickland będzie sobie jednak pluł odrobinę w brodę, nie psuł, późna godzina, wyjątkowo późna, z tego tytułu, że rzadko odwoływał się do tego prawego prostego. Mimo wszystko oczywiście lewym pracował rewelacyjnie, jak to Sean Strickland. Natomiast tego prawego było mimo wszystko niewiele, zbyt mało. Miałem wrażenie, że chwilami naprawdę Sean Strickland jest przekonany, że rozbije tego Dricusa Du Plessis samym lewym prostym, bo w końcu tenże Afrykaner zacznie się męczyć. A tymczasem pod kątem kondycyjnym Dricus Du Plessis wypadł absolutnie rewelacyjnie. Owszem, piątą rundę przegrał, niewyraźnie, delikatnie może, ale przegrał. Natomiast nawet w tej piątej rundzie miał jeszcze dużo sił na to, aby odpalać te ostre cepy i ostro szarżować. Jasny gwint. Ponadto Sean Strickland popełnił okrutny grzech, nie był obrzydły, a mianowicie praktycznie nie atakował korpusu Dricusa Du Plessis. No Dricus Du Plessis, jak wiemy, unosi regularnie tę podwójną gardę, odsłania swoje schaby i w ogóle tego nie wykorzystywał Sean Strickland. Polował nieustannie na te ciosy na głowę, kompletnie zapominając o korpusie Afrykanera, a zatem nadal w UFC nie znalazł się jeszcze śmiałek, który poszukałby tych ataków na korpus w konfrontacji właśnie z Dricusem Du Plessis. Ponadto, jak mówię, bo tutaj Afrykaner miał tę przewagę, że to on pod kątem zapaśniczym stanowił zagrożenie i parterowym, a nie Sean Strickland, więc to też był taki czynnik, który, jak już wspominałem, wpłynął na ograniczenie tej aktywności byłego już mistrza. I tyle. No, w piątej rundzie rzeczywiście Sean Strickland trochę się przebudził, chyba sobie zdał sprawę, że jasny gwint, dobra, <laughs> ten Afrykaner się tutaj prędko raczej nie zmęczy, więc pójdę agresywniej. I poszedł agresywniej. Owszem, przede wszystkim w ostatniej minucie, czy ostatnich 30 sekundach, ale rozpuścił te cepy i zwróćcie uwagę, że te ciosy sierpowe, no w zasadzie to były takie overhandy, a wręcz cepy w wykonaniu Tarzana, one dochodziły celu. Owszem, nie czyniły wizualnie większej krzywdy Dricusowi Du Plessisowi, nawet jak te cepy potężne, bite, nie wiem, z poziomu bioder wyprowadzał Sean Strickland i dochodziły one celu, to nawet nie zachwiał się Dricus Du Plessis, ale jednak te obszerne cepy trafiały, bo jak mówię, jak uderzasz obszernym cepem, to nawet jak jest gość tu, trafisz go tu, trafisz go tu, trafisz go tu, no jak tam pociągniesz daleko, to też go trafisz, a ciosem prostym tak łatwo go oczywiście nie trafisz. Zatem wydaje mi się, że Sean Strickland powinien wyciągnąć wnioski na okoliczność rewanżu, jeżeli do niego kiedyś dojdzie, chociaż niewątpliwie Afrykaner również wyciągnie wnioski na okoliczność rewanżu i na przykład poszuka agresywniej zapasów, być może skupi się mocniej na kontroli. Sam mówił, że chętnie sam pozwalał wstawać Seanowi Stricklandowi, ponieważ taki był plan na walkę, czyli punktować tymi obaleniami, a następnie nie siłować się z Amerykaninem, tylko pozwalać mu wracać na nogi, ale kilka razy naprawdę z dziecinną łatwością przewrócił Seana Stricklanda. Ten, owszem, kapitalnie wracał na nogi, nie dał sobie zrobić krzywdy, ale jak mówię, być może w potencjalnym rewanżu Afrykaner postawi większy nacisk właśnie na grę parterową. To wszystko, ta cała walka skłania mnie do konkluzji, że słuchajcie, No największy opór w stójce Dricusowi Du Plessisowi to postawił Darren Till. No jasny gwint. Zwróćcie uwagę, że jeżeli sobie obejrzycie tę walkę, no poza pierwszą rundą, gdzie tam w klinczu Brytyjczyk <laughs> czekał, był jeden raczej wiedzieć na co, ale no to w rundach drugiej i trzeciej to Darren Till prezentował się naprawdę bardzo dobrze. On wywierał presję. To była jedna z nielicznych walk, w których naprawdę Dricus Du Plessis zmuszony był do walki ze wstecznego, bo musiał podchodzić z uznaniem, z szacunkiem i z pewną obawą do potencjału ogniowego Brytyjczyka. W starciu z Seanem Stricklandem tego nie było. Naprawdę, Amerykanin nie był w stanie zrzucić z siebie nieustannie nacierającego Afrykanera, był w stanie uczynić to Brytyjczyk. I ten Brytyjczyk naprawdę tym lewym krzyżowym swoim firmowym pracował doskonale. Widać było, że był przygotowany na tą podwójną gardę Afrykanera, kiwkami zmuszał go do tego, aby ją uniósł, a następnie penetrował ją czasami prostymi, sierpowymi, podbródkami. Owszem, również na korpus nie polował, może któryś inny zawodnik tego poszuka. Natomiast pod kątem stójkowym no naprawdę sprawił najwięcej problemów Dricusowi Du Plessisowi, który musiał ratować się obaleniami. A zatem ten Darren Till jakiś tam potencjał jednak miał. Może jeszcze go pokaże, któż to wie. Podsumowując, stawiałem minimalnie na Seana Stricklanda, jak pisałem w relacji, nie w relacji, tylko w zapowiedzi, w analizie walki 51-49. Jak mówię, pojedynek był niezwykle wyrównany. Przesądziły fizyczność Afrykanera, jego naprawdę twarda szczęka, charakter, agresja, bardzo dobra kondycja, przebogaty arsenał uderzeń, walka z różnorodnych pozycji, wszechstronność, czyli także wplecenie do swojej gry zapasów. Natomiast Sean Strickland, jak mówię, rewelacyjnie pracował lewym prostym, zbyt rzadko dokładał prawy prosty i w zasadzie do tych dwóch technik ograniczał się jego arsenał, co okazało się błędem. A wy jak punktowaliście tę walkę i kto waszym zdaniem powinien być kolejnym rywalem Dricusa Du Plessis w jego pierwszej już teraz obronie pasa mistrzowskiego kategorii średniej UFC? Dajcie znać w komentarzach.